Siema, siemano, a dzisiaj Ci pokażę, jak sobie naprawdę tanio, czyli za, jak sobie kupić za sto dwadzieścia złotych taką kurtkę North Face'a. Widzicie, że ona jest wypchana normalnie puchem zwykłym, piórami. Widzicie, że jest naprawdę jakościowo fajna. Ja robiłem z nią testy, ona jest w różnych kolorach dostępna. Tu ma chowany kaptur taki wodoodporny w kołnierzu. Robiłem z nią testy, mówię, możecie sobie zobaczyć w poprzednich filmach. Pokażę Ci, jak ją teraz zamówić, bo jest to banalne. Pod Instagramem, pod YouTube'em macie linka do Linktree. Jak sobie wejdziesz w to Linktree, zarejestruj się tutaj, to będzie Ci potrzebne później. E, no co, obejrzyj sobie poradnik, jeśli nie wiesz czegoś. No ale zjeżdżamy w dół, tu jest ta męska na samym dole, T N F za sto dwadzieścia złotych. Tak, nie ma zdjęć na stronie. Wchodzicie sobie w to. Wyświetla wam się tutaj ta stronka, widzicie, sto dwadzieścia dwa złote jest. Ja wybierałem L-kę, czarny kolor, sto dwadzieścia dwa osiemdziesiąt dwa wychodzi, widzicie. E, pokażę Wam na szybko, to są wszystkie te tutaj kolorki, jakie są dostępne. Ja mam właśnie tą, więc no widzicie, normalnie z takimi metkami przychodzi, jak tutaj jest. Nie musicie się bać o nic. Strona jest bezpieczna, więc nie musicie się bać, mówię. Jeśli nie wiecie, co to za strona, zobaczcie. Jest, mówię, naprawdę dużo osób z niej zamawia na całym świecie. Tu macie tabelę rozmiarów, co jest naprawdę pomocne. Ja mam sto osiemdziesiąt lekko ponad centymetrów wzrostu i L-ka jest idealna dla mnie. E, więc no co, klikacie sobie tutaj, klikamy sobie Buy Now po wyborze koloru i tego. Jeszcze raz Wam pokażę, kolorki są takie dostępne. Nie musicie się bać. E, pokażę Wam jeszcze, mówię, jak sobie wejdziecie tutaj w profil po zapłacie, już po zamówieniu i wejdziecie sobie tutaj w order, to tu macie, widzicie, wszystkie rzeczy, które kupowaliście. Dostaniecie do nich takie zdjęcia, jak to przyjdzie do nich do magazynu. Możecie zobaczyć, że dwudziestego szóstego właśnie kupiłem to i trzy dni później, czyli dwudziestego dziewiątego przyszło do nich to. Porobili mi dokładne zdjęcia wszyscy, mojego produktu, który kupiłem. Tu jest na przykładzie właśnie dziewięćdziesiątki piątki Air Maxy, które za sto osiemdziesiąt złotych kupiłem. No i jeśli wszystko się zgadza, rozmiar, wszystko, to możecie sobie to wysłać normalnie do Polski. To Wam przyjdzie do warehouse'u po prostu, jak już te fotki dostaniecie. E, jeśli coś Wam się nie spodoba, tu będziecie mieli opcję, żeby zwrócić. Ja to wysłałem sobie do Polski, te buty akurat, tego T N F, tego no, Suprema też wysłałem do Polski. Widzicie, tak samo tutaj też zdjęcia nie było, a dostałem normalnie Suprema, więc nie musicie się bać. No, będziecie mieli tu możliwość zwrotu bez problemu. No i już bez przedłużania, e, polecam Ci znowu obejrzeć ten poradnik, jeśli czegoś nie wiesz, a ja się jeszcze szybko z Tobą przejdę po tym T N F-ie. Możecie sobie zobaczyć jeszcze raz, że naprawdę jest fajny. Jakościowo materiał jest taki, jaki powinien być. Taki kratkowany. Dzięki i cześć.